Siadaj, tutaj mama podnosi. Hopa. Widzisz, co tutaj mama nakleiła? Zobacz, córcia. Co tutaj mama nakleiła? Zobacz, jakie masz Mikołaje ładne na oknach. Super są te Mikołaje. Chociaż możesz się nacieszyć tą zimą teraz przez okno. Wyzdrowiejesz, to pójdziemy na spacerek. Ale zobaczcie, te naklejki są o tyle super, bo ja się spodziewałam, jak je e, kupowałam, że będę musiała po nich niestety, ale zdzierać ten klej, no nie? I pierwszy raz widzę takie naklejki, że zobaczcie. Zobaczcie, jak one odchodzą. One są w ogóle wielokrotnego użytku. I teraz sobie je w taki sam sposób przyklejam. I się trzyma. Zarąbiste, co? O. Hop. Hop. I nie zostawia to naprawdę żadnych śladów. Ja pierwszy raz widzę takie naklejki. Ja pamiętam, jak byłam mała, że my zawsze na okno przyklejaliśmy takie plastikowe Mikołaje i przyklejaliśmy takim... takim korkiem specjalnym na okno. Ja myślę, że takim gumowym korkiem na okno. Myślę, że osoby właśnie mniej więcej w moim wieku wiedzą, o czym mówię. No albo były naklejki, ale właśnie takie naklejki, które ciężko się później zmywało. No a teraz wymyślili coś takiego yy, i to jest po prostu super, super sprawa. Nie dość, że pięknie wygląda dla, właśnie dla dzieci, to jeszcze jest takie łatwe do zdjęcia i jest właśnie wielokrotnego użytku. Kupiłam to w Lidlu właśnie za pięć złotych. Także mogłam kupić tego więcej, jak to spotkam, to na pewno to jeszcze kupię. Na inne okna. Tak, córcia? Mama przykleiła Mikołaja na Mikołaja. Moja biedna jest taka, że się chociaż trochę pocieszy tym Mikołajem z domu. Tak? Zakatarzona. Nie wiem, czy wasze dzieci też tak miały, że panicznie bały się takiego smarkania. Nie mogę jej po prostu wysmarkać nosa, bo się tak panicznie boi. Gdzie nasza córka nie była takim, że tak powiem, strachliwym nigdy dzieckiem od początku, jakby niczego się tak naprawdę nie bała. A teraz się takie, taka strachliwa zrobiła. Z wiekiem. Nawet suszarki się boi, gdzie dzieci suszarki lubią. No i kupiłam jej jeszcze inhalator, bo jeszcze do tej pory inhalatora nie potrzebowaliśmy, więc yy, nie kupowałam do tej pory. Teraz już jej inhalator właśnie zamówiłam, niedługo przyjdzie i pokażę wam, jaki, jaki przyjdzie, tak? Szybko zamówiłyśmy, bo teraz potrzebujemy. No i czekamy na niego. Ładne te Mikołaje, co? Kornelcia dostała takie saneczki. Zostały zamówione dwie pary saneczek. Zaraz wam pokażę, jak one wyglądają. Nie wiedzieliśmy, jakie będą lepsze, dlatego dostała po prostu dwie pary sanek.
Tak, więc jedne po prostu zwrócimy, a drugie zostawimy. Tak? Na razie niestety nie może z nich korzystać, no bo jest zakatarzona, ale jak wyzdrowieje, to od razu pójdziemy na sanki. Teraz pogoda jest idealna. Tak? Pokaż, jakie masz sanki. Jedne to są takie plastikowe. Hopa. One może nie wyglądają jakoś przepięknie, ale mają oparcie i wyglądają naprawdę na takie solidne. One może nie wyglądają jakoś mega pięknie, no bo wiadomo, że lepiej wyglądają metalowe, ale zobaczcie, mają oparcie, mają zapięcie dla dzieci, no i one naprawdę, słuchajcie, są, wydają się przynajmniej solidne. Tu jest taki sznurek, no ale to wiadomo, sznurek, jak, jak na teraz na pewno wystarczy. No i nie wiemy na razie, na jakie się zdecydujemy. No te na pewno są wygodne, bo tak jak mówię, jest oparcie i jest to e, zapięcie dla dzieci. One może z nich szybko wyrosnąć. Myślę, że jeszcze na przyszły rok będą dobre. No tutaj na pewno dwie osoby się nie zmieszczą. Jak ja bym kiedyś tam z nią chciała na tych sankach sobie pojeździć, to na pewno ja się nie zmieszczę. No ale najwyżej przecież można po prostu przez te dwie, dwa pierwsze lata używać tych, a później po prostu kupić jakieś inne. Nam się podobają dlaczego? Dlatego, że jeżeli Kornelia się z nich wychyli, przechyli, no to tak naprawdę nic jej się takiego nie stanie, bo wiecie, no tutaj się przechyli z tej strony, no to gdzie ona może spaść? Bo to nie jest żadna wysokość, prawda? Bo one są bezpośrednio już na śniegu, nie ma żadnej wysokości. A tam widzicie, to są te drugie sanki, z tamtych już jak spadnie, to już może ją gdzieś tam, gdzieś tam to, nie wiem, zaboleć i tak dalej, no nie? No i tam, tak jak widzicie, w tych drugich sankach nie ma zabezpieczenia żadnego. Tak jak tutaj są pasy, tak w tamtych nie ma żadnego zabezpieczenia. Te drugie sanki, te metalowe, wyglądają na solidniejsze. No ale szczerze, on, one nie są jakieś duże. Jakbym miała mieć takie sanki, to wolałabym, żeby one były dłuższe. Te one są też strasznie małe, więc na jedno wychodzi, czy ja tak naprawdę kupię tamte, czy ja kupię te. Dlatego, że i tak, i tak z czasem będę musiała te sanki po prostu wymienić. Ja myślę, że z tych sanek na spokojnie do trzech czy czterech lat będzie i z jednych, i z drugich będzie mogła tak naprawdę skorzystać. Także to jest jeden rozmiar. No a tak jak mówię, te nie mają zabezpieczenia. No więc jak ona z nich spadnie, zsunie się, no to może ją po prostu coś bardziej boleć, tak? Wiadomo, że dziecka się pilnuje, ale wiadomo jak to jest, że dziecko nigdy nie wiadomo jaki ruch wykona i po prostu <laughs> może wylądować na śniegu. Je- jeżeli na śniegu wyląduje, to jeszcze nic się takiego nie stanie, gorzej jak na jakiś asfalt czy, czy tam coś twardszego. Tak, córcia? Ale jej się chyba też te niebieskie bardziej podobają. Zaraz zobaczymy w tych drugich. O, i tutaj macie drugie saneczki, więc jak widzicie, po prostu łatwiej jej jest się wychylić i upaść, prawda? Nawet tutaj. Nie wychylaj się, córcia. No ładnie, ładnie one, ładniejsze są na pewno. Ale kto co woli. Chyba zostawimy te niebieskie, tak? Jeszcze zobaczymy z tym śpiworkiem, jak to się prezentuje, bo jeszcze mamy taki śpiworek, który kupiliśmy do gondoli. Córcia. Dobra, ja ją zdejmuję, bo się boję, że, że z tego wypadnie.
My już taki śpiworek mamy, bo kupowaliśmy do gondoli, dlatego że Kornelcia urodziła się w takim okresie zimowym, więc skorzystaliśmy z tego już wcześniej. A teraz możemy to wykorzystać do sanek, tak? Tutaj zobaczcie, ten śpiworek ma takie specjalne dziurki porobione już przez producenta właśnie na jakieś szelki, zabezpieczenia i tak dalej. Tutaj zabezpieczeń nie ma, więc tutaj jedyne co robimy, poczekaj córcia, to kładziemy ten śpiworek tak. No ten, te, te gumki możemy delikatnie tutaj zrobić o tak. Hop. Chodź tutaj. Hop. Hop. No i finalnie tak to się prezentuje, tak? Także ona może się po prostu wychylić, o tak jak widzicie. I ona sobie poradzi i się może po prostu przechylić. Więc po prostu raczej z tych sanek zrezygnujemy, z tych metalowych. A pokażę Wam, jak to wygląda właśnie w przypadku tych drugich sanek. Chodź, córcia. Więc tak jak widzicie, tutaj mamy te mm, szeleczki, które przekładamy właśnie przez śpiworek. No i tutaj mamy krok. Dobra. I teraz tutaj włożę Wam Kornelcie i pokażę, jak to się prezentuje finalnie. Tylko mi gdzieś uciekła, muszę ją złapać. Pakujemy się do sanek na chwilkę, córcia. Tutaj tak zapinamy. Także przełożyłam przez śpiworek te pasy. Mam wrażenie, że one co prawda troszeczkę króciutkie są. Jakby Kornelcia miała tylko kombinezon i w kombinezonie takim grubym wkładałabym ją właśnie i zapinała w tych pasach, to one by były luźne, ale właśnie do tego śpiworka troszeczkę już są, mam wrażenie, takie przykrótkie. No ale jakoś sobie z tym poradzimy. Najwyżej wezmę jej tak tutaj y, z boczku. Dobra, nie będziemy męczyć Kornelci. Ja ją wezmę tutaj tak przypnę. Także muszę, muszę powiedzieć, że one troszeczkę są króciutkie te pasy do śpiworka, bo do samego kombinezonu byłyby w porządku. No ale zobaczcie, zapinam ją. Tutaj jeszcze weźmiemy sobie, zahaczymy. Opa. Więc tak to się prezentuje finalnie. Ja na razie Kornelci zdjęłam pasy, żeby jej nie męczyć, żeby jej nie denerwować, no bo ona jest troszeczkę przeziębiona. Ale jak widzicie, jest teraz bez jakby zabezpieczenia, no w kroku jest zapięta, tak? Ale mimo wszystko, z tego nawet jakby wypadła, no to nie byłby to upadek z wysokości, więc na pewno te sanki są po prostu bezpieczniejsze. A tak jak mówię, no te sanki czy te sanki, one i tak się sprawdzą, nie wiem, do czwartego, do piątego roku życia, a potem ewentualnie trzeba będzie kupić większe. Może nawet w przyszłym roku kupimy, jak, jak dorośnie, jak będziemy razem chcieli z tych sanek skorzystać, zobaczymy. My na razie chcieliśmy malutkie też kupić, z tego względu, że po prostu nawet jak będziemy chcieli gdzieś z nią pojechać, to te sanki bez najmniejszego pro- problemu zapakujemy i one jakoś dużo miejsca nie zajmują.
Więc chcieliśmy takie saneczki małe też mieć. I chyba zostawimy raczej te plastikowe, no bo czy te, czy te są, że tak powiem, yy, takie same, jeżeli chodzi o wielkość, a bezpieczniej raczej będzie w tych. No i są plastikowe, więc po śniegu też będzie fajnie ją ślizgać, tak? Kornelcia też się nawet w nich dobrze chyba czuje i ona to zaraz w tych sankach uśnie, bo już o, oczy jej się zamykają. Więc tak to wygląda. Lajcik, jeszcze taki ciepły śpiworek. O. Także szkoda, że jest przeziębiona, bo wyszlibyśmy sobie na taki fajny dzisiaj spacerek, tym bardziej, że jest tyle śniegu. No ale nie będziemy jeszcze jej wyciągać, może bliżej weekendu na taki spacerek się wybierzemy. Mam nadzieję, że śnieg jeszcze spadnie. A teraz sobie Kornelcia się dokuruje i, i ruszymy, tak? Wypróbować sanki, jak tylko to będzie możliwe.
A my się trochę podkurowaliśmy. Troszeczkę podkurowaliśmy Korcie, ja trochę mniej, ale idziemy na spacer, korzystamy z zimki, póki jeszcze jest, bo zaraz ma padać od nowa deszcz, więc musimy wykorzystać tą pogodę. A Korcia testuje nowe saneczki. Fajnie, córcia? Pewnie, że fajnie. Tatko,
Święty Mikołaj.
Święty Mikołaj, proszę bardzo, patulona w golfik i bluzę. I tak sobie spacerujemy.
Aby. Felcia was goni. Felcia, Felcia goni ich. Uciekają, uciekają. Bierz ich, szukaj. Biegnij, biegnij, biegnij do Kornelci.
Zium.
Chodź, biegniemy, biegniemy. Dobra, Kornelciu, zamiana. Teraz ja. Felcia, Felcia. Nie chcesz do Kornelci?